Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek z E T S dwa i jest ze mną Krzysiek Ślązok
Siemaneczko.
i wujek Spajki.
Siemaneczko.
Yy, no i sobie dzisiaj jednak na singielku dokończę trasę ostatnią. Czy tam mam, widzicie, sto siedemdziesiąt cztery kilometry. Jadąc w takim tempie jak teraz widzicie, czyli dwa na godzinę, straciłem już kilometr, yy, także miałem sto siedemdziesiąt pięć, nie? Mam sto siedemdziesiąt cztery, także super.
<laughs> Całkiem dobrze.
No.
Więc odcinek półtorej godziny będziecie mieli.
Mm. Nie, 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 nie ma szans.
Pierwszy taki.
Yy, dobra, ja ruszam.
Pierwszy taki.
Yy, jadę dalej do Krakowa. Nie wiem jak wy.
A ja jadę do Poznania.
A ja...
No, to blisko, to się spotkamy.
Ja do Dresdenu.
<laughs> No to super, super.
<laughs> Super.
Całkiem dobrze.
No, każdy z nas na singlu, także no. Bo wyszła jakaś nowa łatka chyba, zdaje się, coś tam wyszło nowego, w każdym razie yy, nie było czasu, żeby to pobrać, a nagrać trzeba, jak wiadomo.
Nie obrażać się.
Dlatego gram na singlu.
Takie życie.
No, a poza tym będę mógł w końcu jechać szybciej niż dziewięćdziesiąt. <laughs>
<laughs>
A w ogóle zdjąłeś sobie ogranicznik.
No tutaj tak, na singlu tak, mam zdjęty.
No.
Tylko ciekawe, czy
Wszyscy będą pisać pirat.
To, to bar- bardzo dobrze.
ciekawe, czy uda mi się w ogóle przekroczyć tą prędkość, bo ten, ta ciężarówka to... Nie no, ale z tego co widzę, to chyba się uda. Zbudujemy dom na piasku. <laughs>
<laughs>
Co to ma być? Co to ma być?
Co to jest?
Co to u Rubyka słychać? Ślązok! Ślązok na litość boską! On nas zabije. O matko.
To,
Ślązok, co ty robisz?
Ja?
No, co to było?
A
Teraz się słabo słychać.
jak mnie słabo słychać?
O, teraz już jest okej. Co to było, ty?
to takie się...
Co ja zrobiłem?
No człowieku, jakbyś, nie wiem, ej, mikrofon po tablicy w szkole ciskał.
<laughs> Nie, ja go ino wyłączyłem.
Wyłączyłeś mikrofon?
A, wyłączyłeś.
Tylko chyba włączyłeś na pełny regulator i wsadziłeś, kurde, do, nie wiem, gwizdka.
No co ty gadasz?
No człowieku, masakra.
Ty nie znasz.
A no tak.
No.
Pyk, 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 pyk.
A, a duszek gdzie jest?
Duszek, Duszek gra z Luftim teraz.
A, czyli tak jak wtedy natrafiłem.
Ale jak tak, jak wtedy natrafiłeś?
No co wyszło mi na TeamSpeaka, nie?
A, wczoraj, tak, zgadza się.
Albo przedwczoraj chyba.
Poczekaj.
Ja nie wiem, kiedy to było. Co tu, co tu się dzieje? Tu bramki, tu opłat, no jasny gwint, chłopie, no spowolnili mnie teraz. Ale widzę, że wolna bramka jest jedna, to dobrze. No nie, mam za ostre hamulce. Pyk. No jeszcze?
Pany, muszę, muszę gdzieś zadzwonić, zaraz będę.
Nie obchodzi mnie to, masz tu być.
Zaraz będę, pięć minut.
No dobra.
Się odcinek skończy.
Tak, do Spajkiego to podobne.
<laughs>
Pyk, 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 wyprzedzamy, wyprzedzamy, wyprzedzamy. A się wcisnęliśmy. Oj, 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 oj. Zostało mi paliwo na... Oj, Rubik.
No.
Znowu ten twój telefon.
No ale ja nic nie robię nawet.
No i znowu.
I nawet nic nie, nawet nic nie słyszę.
O matko, ty. Ja zapomniałem zjechać. Przejechałem po ciągłej, ale jestem dobry. To co, ty będziesz z-, ty, ty, ty właśnie, bo tak z-, ty będziesz z nami grał yy, tylko Edsa i P F-a, tak?
Już jestem.
Czy jak?
No tak, no.
Mhm.
Tak.
Innej możliwości nie mam. Bo w L S a na singlu no to będzie trudno.
<laughs>
<laughs>
Nie, no czemu? <laughs>
Chyba że nie wiem, udostępnisz mi e, ekran i będę widział, co robicie i coś tam będę próbował niby zrobić. <laughs>
No ale my nie będziemy widzieć, co ty robisz.
No wiem, wiem, wiem.
O, fotoradary.
Przecież tak się i tak nie da.
Jadę fotkę zrobić. Mam stówę na godzinę i jadę na pięćdziesiątce. Ale jestem... Nie, na siedemdziesiątce teraz. Ale jestem kozak. A, dwa tysiące trzysta złotych mandatu.
To bogatemu zabroni.
Jasne.
No.
To bogatemu zabrałem. Mam półtora miliona na koncie.
Wow.
W ogóle muszę wam powiedzieć, że będę bogaty od jutra.
Bo?
Bo kup-, puściłem kupon Totolotka. <laughs>
<laughs>
Także wiecie, nie?
Na...
Jak u mnie w rodzinie puszczali, puszczali, tak się napalili i mieli jedynki same.
Tak?
<laughs>
<laughs>
M-, mój ojciec miał takie szczęście, znaczy nie, miał nieszczęście w szczęściu. E, puszczał se Totolotka, puszczał, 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 wszystko, bo wiesz, lipa, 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 nie? Ostatecznie jakoś coś tam moja mówi, moja mama, żeby już nie puszczał coś tam, nie? Mówi, olej to tam, ten. No i nie poszedł puścić, nie, ale miał skreślone. No i przychodzi losowanie i szóstka.
<laughs> To
Uuu.
Tydzień, tydzień, tydzień chodził i wył jak kojot, że czemu on tego nie puścił i czemu on tego nie puścił i czemu on tego nie puścił.
nieźle.
No czaisz? Akurat te liczby wpadły, nie?
No bywa.
No kurde, masakra.
Byś był bogaty też.
No, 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 bo to, znaczy nie pamiętam ile tam było wtedy do wygrania, ale minimum, ile mogło być? Dwa miliony wtedy kiedyś było, nie? To dawno było, z dziesięć, o, z dziesięć lat temu gdzieś było spokojnie.
No to może być i tak.
No to dwa miliony chyba była minimalna pula, nie? Ale kurczę, jeszcze pamiętam jak on chodził ten tydzień. Czemu ja tego nie puściłem? Czego ja tego nie puściłem?
<laughs>
Masakra, nie?
Bywa.
A klientka w Koninie, zdaje się, tam obok, niedaleko mnie właśnie. E, Tam zdaje się, że klientka wygrała trzy razy w Totka wszystkie.
No to u mnie na... Już drugi raz na to.
Ale czaisz? Czaisz wygrać w Totka i jeszcze puszczę te kupony. <laughs>
No to jest dziwne, nie?
No ale ona puszczała jeszcze, jeszcze dwa razy wygrała. Ale odkąd wygrała, najpierw jak wygrała pierwszy raz, pokłóciła się z jakąś tam częścią rodziny, później wygrała drugi raz, pokłóciła się jeszcze z, z kolejną częścią i, i później jak wygrała trzeci raz, to prawie z nikim już nie rozmawia z rodziny, nie?
Z drugą częścią.
A, no też tak można.
Można? Można.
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 No.
No kolejne bramki, oni chcą mnie zedrzeć ze mnie całe pieniądze, ej.
<laughs>
Bujaj się tym gratem?
Nie chcesz wiedzieć, co ja teraz robię.
No i mówiłem jedź!
To jest w kol...
To nie chciałeś.
To jest w końcu Polska.
Bramki co kilometr.
No dobra, ty, no gościu, ruszaj. Co za ciul. No w co? Ej, no nie wierzę, zapłaciłem za bramkę i teraz mi zamknęli.
<laughs>
No nie! Ale kabaret. Muszę wycofać i podjechać jeszcze raz i zapłacić? Nie wierzę.
Widzisz, jacy naciągacze?
Ej, no naciągacze... O, zapła... nie, zapłacono zero za odcinek teraz już.
No, to dobrze. No ci czas zmarnowali.
No. Ale dali dwa paragony, jeden na zero, jeden na czterdzieści czy tam pięćdziesiąt złotych.
No, jeszcze papier zmarnowali.
I co ja mam z tą makulaturą robić? Co?
Na, na Ajzę.
Na co?
Na Ajzę.
A co to jest?
Złom. <laughs>
Aha.
<laughs>
O ja, kurde.
To tak po śląsku. <laughs>
No to się domyśliłem, ale nie wiedziałem co to.
Kaj.
Ja też niby ze Śląska jestem, tylko ani jednego słowa po śląsku nie umiem.
<laughs> No to to jest taki typowy gorol.
<laughs>
Czyli na Śląsku, ale nie z Śląskiego, tak? Czy co?
Ja mieszkam na obrzeżach w ogóle Śląska.
W ogóle Gorol, Gorol na kogo mówi się? Na, na Warszawiaków, nie?
No, na Sosnowiec też.
No. W ogóle Gorol to coś oznacza, czy, czy, czy jak to jest? Bo ja nie, nie ogarniam tego. Tylko z tego, co pamiętam, z tej, taki był kiedyś serial Święta Wojna? Coś takiego?
No, było.
Berci, Bercik tam był, nie? I ten, no to on na tego swojego szwagra mówił.
Bercik, no. Kolegę, no, najeżdża.
Go, nie, to był szwagier. Gorol, Gorol, Gorol. I on był z Warszawy, no to tak wiesz, tak pomyślałem, że, że z kogoś poza Śląskiem, tak?
No.
Nazywacie, czy co?
No na tamtych też, nie?
No, ale ogólnie co to znaczy Gorol? Bo tak w sumie się nie zastanawiałem nad tym.
No, taki obcy, taki...
No, no, to dobrze powiedziałem.
No, taki inny, coś takiego.
No, no to, no to tak, no to Spajki tak, Spajki Gorol.
A że, a, a że w Sosnowcu różne rzeczy się dzieją, więc wiesz.
Sosnowiec jest za granicą przecież.
No właśnie, tam trzeba mieć paszport spe- specjalny.
<laughs> Trzeba mieć paszport. O nie. Spajki, masz paszport? No, Spajki się wyciszył.
Mam nawet pięć.
A, pięć Sosnowców tam masz?
Tak, pięć Sosnowców naraz odwiedzę.
Ciekawe, czy Johnny, który mieszka w Sosnowcu, ma paszport.
<laughs> Znowu będzie milion pytań, czy, czy Johnny mieszka w Sosnowcu.
No.
<laughs>
Ej, na singlu spotykam więcej ciężarówek niż na multiku, nie? To jest kurczę kpina.
No.
Jedź tym tramerim. Hopcze. I tak w ogóle to ja jeżdżę jak pirat. Coś dzisiaj nie mam weny do prowadzenia dobrego, tylko jadę na pałę.
Zawsze.
Ja się odzwyczaiłem od pada, bo dawno nie grałem.
Uuu, tutaj skręcamy. Nie, ja, mi się akurat wygodnie gra na padzie, ale nie odzwyczaiłem się jakoś od niego, tylko kurde, dzisiaj coś mi się nie chce.
No ja się odzwyczaiłem.
O nie, nie uderzaj! No dlaczego ja w to uderzyłem? Nie! No i w to. Stłuczka, uderzonko w barierkę. Jeszcze pewnie będę miał spóźnienie policzone i uszkodzenia za towaru, także no.
sto procent uszkodzeń.
Tak, że wyjdziesz na zero.
Tak, <laughs> można tak powiedzieć, wejdę na zero, no zgadza się. Nawet nie, bo jeszcze mi ściągnęło za przecież za bramki i tak dalej.
No to na minusie.
No tak jak ostatnio miałeś, nie? Dojechałeś chyba, to ty byłeś.
No.
Takie spóźnienie, dojeżdżasz uradowany, a tu zero. <laughs> I komu to było potrzebne?
O, nareszcie mogę skorzystać z opcji, że sama się parkuje. Dobra robota! Jest! Zarobię pieniądze. U, dwadzieścia tysięcy za karę za uszkodzenia. Oj, oj, oj.
Hajs się zgadza.
<laughs>
Ale i tak dostałem sto tysięcy, to nie jest źle. Kontynuujmy. O, level skoczył. Co my tu mamy? Ładunek. O... A co to jest dostawa na czas?
No jak, że nie możesz się spóźnić, bo będziesz miał większe jakby kary pieniężne.
Ty.
Albo że masz wyższy czas za, za dostawę.
dwadzieścia.
Na dostawę.
Mhm. Muszę sobie któryś tutaj zrobić. Nie wiem, który teraz.
Aha, w ten sposób. To ja wezmę sobie dostawę na czas teraz. Zobaczymy, coś, coś, coś to mi da. Dobra. Potrzebujemy teraz jeszcze rynek pracy. A może jakieś szybkie zlecenie będzie dobre? Eee, dystans, gdzie jest? Długość trasy rosnąca. Piknie, piknie. Ile? sto czterdzieści kilometrów. Bierę.
No to blisko. dziesięć minut i gotowe.
No, biorę. A szybkie zlecenie sobie wezmę, nie? Bo tak wiesz, czasem sobie przejechać się inną ciężarówką nie jest źle. O, redóweczkę dostałem.
I czasami tak szybko się przejechać, to też nie jest źle.
No, pod warunkiem, że ona, ta ciężarówka będzie lepsza niż moja.
<laughs> Jak tak jedziesz takie...
Dobra, już mam ładunek, także jadę. Jeszcze nie wiem dokąd. Mapkę byście mogli narysować, chamy jedne. No i to jedno centralnie, nie wiem, czy jadę dobrze, czy źle.
No czasami tak, czasami tak się dzieje. Nie wiem czemu.
Błędy.
Podejrzewam, że jadę źle, bo ja to mam takie pe-, takiego pecha, że... Nie no, chyba jadę dobrze. Chyba się uda.
Chyba.
Ciągnij, Renówka, ciągnij! dziewięć na godzinę, ale jedziesz, Malina, dawaj trzynaście już, uuu, rozbujała się.
<laughs>
Dalej, Renatka, dalej.
Ciao, ciao.
To możliwe, żeby się inaczej, lepiej się kierownicą kręciło w innej ciężarówce?
Jest tak.
Jest? Właśnie mi się wydaje, że w tej mi się lepiej krę-, skręca.
Jest. Bo skanie te mają coś takiego, że dziwnie się w nich kręci. Kierownica. Że ty masz inne auto.
Tak strasznie mo-, mozolnie, a tutaj jest dużo, dużo, dużo lepiej mi się wydaje.
No.
Muszę sobie właśnie po-, popróbować te wszystkie ciężarówki, popatrzeć, która będzie dla mnie najlepsza, nie?
No to jeszcze nie masz swojej.
Dobra, zapierniczam i kurczę, jak, co?
Swojej. Nie masz jeszcze swojej, czy masz?
Mam, mam, już mam pracowników i w ogóle. Eee, ten, jak sprawdzić, co wiozę?
F sześć.
Na...
F sześć. No to zdaje się, że gruz, ale żwir wiozę, o.
No, F sześć.
Nie gruz, tylko żwir. Piknie, piknie, dobra. Teraz F pięć jest, nie? Trasa z powrotem.
Tak.
Dalej, Renatka, bujaj się, bujaj się. No jasne. Jeszcze przed nami sto, sto trzydzieści kilometrów, a ty tak się opitalasz. O, cicho, na asfalt wpadłem. Uuu, to będziesz nył teraz. Ciągnij, Renia, ciągnij. Jedziemy dwadzieścia pięć na godzinę, kurczę, żeby nas nie zatrzymali.
No, ale faktycznie wygodniej mi się jeździ. Zaraz się wywrócę. Uwaga, uwaga. O, teraz drift. Lewym pasem. I ciśniemy dalej. Jedziesz, Renatka, jedziesz. Kurde, czuję się jak Need for Speed Carbon i Canyon. Jadę w takim czymś. O, dawaj, Renatka, tutaj musimy driftować, bo tu, kurczę, wyścig z Dariuszem będzie. Na końcu Audi R osiem nas wyprzedzi i tyle będzie z tego. O, wyszedłem na prostą. Cicho, cicho. Jadę i teraz nitro.
Ostatnia prosta.
<laughs> Dawaj, wysypujemy żwir.
Ale... Ale ty masz fantazję, nie?
No nie, kurczę. Nie powinni za to płacić.
Najlepiej to całą przyczepę odepnij.
Nie, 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 nie wolno, bo by się Dariusz pogniewał.
Zastawisz mu drogę.
Nie, nie, nie! No i wypadek. No Renatka, co ty robisz? Już chyba nie, ja już chyba nie dojadę, wiecie.
Biedna Renatka. <laughs>
Chyba już nie wyjadę z dziury, bo wpadłem między drzewo a, a rów.
O.
Chyba że będę próbował. Spróbujemy
Próbuj
No, następną
troszkę.
jakoś od...
część.
Ale mam daleki.
odpiąć.
Nie, nic mi będę odpinał, bo chłopie. Dawaj, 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 Renatka, dawaj, kopaj, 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 wyciągniemy cię stąd.
A przecież potem możesz podpiąć z powrotem.
Czekaj, teraz obrócimy znowu dziesięć tysięcy obrotów w prawo.
<laughs>
No, no, dobra, jedziemy, ciągnij, Malina. No, Renatka, wiedziałem, że ty się wymskniesz. Jesteś taka szczuplutka, się tu wszędzie wciśniesz. No, dobra, tylko teraz kolejne drzewo przed nami, musimy je ominąć, pamiętaj. Z prawej je bierzemy, czy z lewej? Z lewej je weźmiemy, będziemy mieli większy rozwój. No nie, coś tam było. No i musimy jednak z prawej wziąć. Oj, panowie, panowie. Dobra, dobra, Renatko, miałaś rację, bierzemy go z prawej. Dawaj.
Nowa dziewczyna Aloka.
No, miałem, no.
Tak.
<laughs>
Dawaj, Renatka, dawaj. No, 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 nie kop tam, nie kop. Powoli, powoli wyjedziemy stąd. Ja się wyprowadzę. Dawaj, Renia, dawaj. No to nie mój samochód, to wiecie, nie?
<laughs>
Tylko jak tu teraz, jak tu teraz wyjechać?
Służbowy można.
Ja cały czas mam jechać, kurde, starym korytem, rze-, korytem rzecznym, ej? A coś jest, czy nie?
No nie, wyjedź sobie na drogę, nie?
No, postaram się, tylko wiesz, że to jakiś wielki wał jest przede mną i nie mogę, nie za bardzo mam jak wyjechać. Ale ci o coś się zmienia. Renia, nie przechylaj się tak gwałtownie, bo wiesz, martwię się o ciebie. No, dawaj, Renia, dawaj.
Gwałtownie.
Cio, a, Renia, kurczę. <laughs> Nazwę ten odcinek Renia.
Renia.
I co zrobiłem? Wyjechałem, no kurde, mistrz kierownicy. Najpierw drift, wyleciałem z kanionu i wskoczyłem na niego z powrotem.
Chyba pada.
Byś się szedł myć.
Oho.
Będzie w pierdziel. Patrz, jak go leją tam.
<laughs>
No chyba ciebie.
Słyszeliśmy, słyszeliśmy, jak cię biją. Wszystkich w ogóle tutaj, wszystkich, wszystkich co, co ze mną nagrywają, wszystkich leją. No i naprawdę, weźcie wy, patologiczne rodziny macie jakieś.
Przepraszam, mnie, mnie nie.
<laughs>
<laughs> Mnie nie.
Jeszcze, jeszcze.
Jeszcze.
<laughs> Jak żeście się zgadali?
<laughs> Pewnie uciekłeś z domu, przyznaj się. Bo cię bili.
Nie, ja się z domu, kulturalnie.
Tak, mhm. U kogo? U kolegi pewnie.
No tak. Nie, no coś ty u siebie.
Koleżanki.
No to to bym mógł jeszcze wprowadzić w życie.
To jeszcze byś zdzierżył. Kurde, patrzcie jaki lisek.
Tak, jeszcze tak.
O, ja bez świateł jeździłem, ty. Ze światłami jest dużo lepiej. <laughs> Zwłaszcza w nocy.
No naprawdę?
<laughs> No bo to w tej Renatce nie zaświeciłem, no.
Kurde.
To dlatego w drzewo uderzyłem, na pewno. By nie, Renatka nie miała oczu otwartych i jak miała wiedzieć, gdzie jechać. <laughs> Kurczę.
<laughs>
Przepraszam cię, Renatka. Więcej ci tego nie zrobię.
Tu się wyklepie, tam się pomaluje i będzie jak nowe.
No. W ogóle jak tego na twarzą uderzyła w to drzewo, to pewnie zęby straciła.
<laughs>
Wszystkie jedynki.
Grill, grill jej się połamał.
Będziesz musiał teraz zarobić na, na, ten, na wymianę.
No. Spokojnie pogłaskam ją, poklepię ją po plantece. Będzie dobrze.
<laughs> Po plandece.
<laughs>
Tu już światła sobie rozkręcisz.
No. Patrzę jej w oczy. Masz takie ładne światło. <laughs>
<laughs>
Mm, a jakie delikatne opony.
Co za typ.
O, jasny gwint, nie, wy to macie łeb.
Jak sklep.
Tylko półek brak.
No.
Dobra, bo nam odcinek się już się skończył, także no, do następnego i trzymajcie się, cześć!
Na razie.
Cześć.
No, papa Renatko, pa.